No siemanko, dzień dobry, Michalski z tej strony, drodzy Państwo, dzisiaj wracamy do Robots Farm. Pokazywałem Wam już tą gierkę kilka razy, ostatnio, jakiś miesiąc temu w sumie, już ruszył mint robotów, także możemy wysłać nasze roboty do pracy. Dzisiaj pokażę Wam, na czym to polega i bez przeciągania tradycyjnie zapraszam na intro! Dobra, u nich na Twitterku możemy zauważyć właśnie informacje o tych robotach. Tak jest, w sumie maja, piętnastego maja ruszyły minty. Pamiętam, że jakoś dzień wcześniej, tak, piętnastego maja, dzień wcześniej jakoś nagrywałem to wideo, ale właśnie no, mint zaczął się dzień później, a ja nie miałem za bardzo internetu. Także tutaj jak wejdziecie na Robots Farm, macie mint i minty kosztują pięć tysięcy R B F. Ja ze względu na to, że mam tutaj różne pasy, które wymintowałem, to mam zniżki. Ale jak wejdziecie sobie na Discord, to tutaj możecie zobaczyć, że tak. Mint kosztuje pięć tysięcy R B F, mm, total to jest czterdzieści osiem milionów za wszystkie roboty, które są możliwe tutaj do wymintowania. No i każdy level ma tutaj swoje własne statsy. Najlepiej, jeśli oczywiście mintujemy te wyższe levele i one mają mniej więcej dwadzieścia procent A P R. Tutaj jest pokazane, ile jakich zostało wymintowanych i ile zostało tokenów spalonych z total supply. Ale chciałem Wam pokazać tą tabelkę, ona byłaby. Tutaj mamy, więc mintujemy jeden z dwudziestu ośmiu leveli. Mamy tutaj siedem różnych ras robotów, czterech różnych rarity. Każdy robot ma gwarantowany minimalny level tych tokenów, które dostaniemy, jak i również maksymalny. Po wymintowaniu możemy je od razu dać na recycle albo je po prostu trzymać. Jeśli je trzymamy, to wtedy one zarabiają te dwadzieścia procent A P Y. I im dłużej go będziemy trzymać, tym większy będzie nasz A P Y. Robot nie może umrzeć podczas swojej pracy, on po prostu będzie pracował, dopóki nie skończy mu się ten czas. Roboty również można sobie przebrydżować i można handlować nimi na OpenSea. Dobra, no to lecimy. Mintujemy, ja użyję swojego Gold Passa. Mintujemy za cztery tysiące pięćset, ponieważ mamy zniżkę. Mam tutaj sto dwanaście tysięcy tokenów R B F. cztery i pół tysiąca to jest cztery dolary, więc pełny mint to jest jakieś pięć pięćdziesiąt, może coś takiego. Czekamy, aż on nam się tu wymintuje. Mam już jednego robota w pracy, tylko dostałem jakiś słaby level. Level czwarty. No i elegancko. Chciałbym go sobie podtrzymać teraz trochę. Ten mam level trzynasty, więc teraz jakbym go dał recycle, sign, to dostanę... O, dostałem... O, elegancko, dostałem dziewięć tysięcy plus sto sześćdziesiąt siedem bonusu, bo tam miałem Jeden powyżej jednego procenta właśnie już miałem, on sobie wypracował. No i super. Dobra, wymintujmy sobie kolejnego. Również cztery dolary za niego płacimy. Ja mam tych golden passów dość sporo, także mogę sobie pozwolić na minty, ale nawet jeśli ich nie macie, to jeśli mintujecie więcej, tak samo jak, jak tam gram w grę, to powinno wam się cały czas to opłacać. Mamy level piąty, elegancko. Więc ten level czwarty może mieć minimum tysiąc siedemset trzydzieści siedem R B F lub maksimum pięć tysięcy dwieście jedenaście. Ten może mieć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i maksimum pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Więc dobrze, zostawimy je sobie w pracy. Niech one tutaj trochę popracują. Później jak weźmiecie je recycle, to możecie sprawdzić, ile Wam konkretnie one wypracowały. Możemy sobie zrobić teraz jedno darmowe zadanie. Zawsze ja tu próbuję przeklikać sobie. Jeden X P. No trudno, tu mamy słabo. Ale teraz zjadę tu do góry. Wezmę sobie za cztery tysiące, tak jak zwykle bierzemy. To jest trzy sześćdziesiąt. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj wpadnie. Dzisiaj bardzo mocno pada, także tak internet działa dość dobrze. Dobra, tu podpisujemy. Dostaliśmy siedem tysięcy sześćset X P. Idziemy na skrzynki. Możemy co tutaj dla Aj, dwa tysiące osiemset. No teraz nam nie poszło. Nic to, próbujemy jeszcze raz. Za kolejne cztery tysiące. A nie będzie cztery, cztery. To jest prawie cztery dolary. Podpisujemy, zatwierdzamy. siedem tysięcy siedemset, więc podobnie. Sprawdźmy skrzynki. Open, sign, confirm. I tutaj mamy cztery tysiące czterysta, więc w sumie to na zero, ale z poprzedniego losowania jeszcze jesteśmy w plecy. Także wracamy, sobie zrobimy jedno. Może co mi ten Discord tu teraz o ciszę. Państwa, ja tu nagrywam wideo, gdzie że się bawimy farming na robotach. Trzeba jarać te tokeny, bo im więcej tokenów zjaramy, tym będzie mniejsza supply, tym więcej lepiej dla nas wszystkich. Dobra, siedem tysięcy X P. Otwieramy tutaj skrzyneczki. Co? I no nie załamujcie mnie. Damy mu trochę przerwę. Wejdziemy sobie tutaj na Mint World i wymintujemy sobie na Base jeden ticket. Tutaj też jest loteria i możemy dostać jakieś tokeny. Zawsze możemy sobie zrobić takiego minta, żeby podbić sobie aktywność na danej sieci. Mamy tu zrobione to multi-chain. Tutaj możemy jeszcze na linię zrobić. O, widzę, że dość szybko dzisiaj to wskakuje w ogóle. Możemy jeszcze sobie na Z K Syncu jednego wymintować. Dobra, sign, confirm. Dobra jest. No, w sumie nic mnie tutaj nie interesuje. Może wymintujmy sobie. Chcę mu po prostu dać trochę przerwy, żeby się zastanowił. Może ktoś tam wymintuje coś. Ten i później będzie dla mnie los bardziej łaskawy. Dzisiaj przepaliliśmy prawie dwadzieścia pięć tysięcy tokenów. Możliwe? Nie no, ale z tych robotów powinno trochę wrócić na plus, także trzymamy kciuki. Ale to dopiero w późniejszym czasie. Zrobię update mniej więcej tam, nie wiem, za tydzień, czy kiedy będzie czas i internet na to pozwoli. Czwóreczka, Sentinel. Czyli mamy już trzy, dwa razy czwarty level i raz piąty. To nie jest tak, że przypaliłem dwadzieścia pięć tysięcy, bo te nagrody niedługo wrócą, tylko ten smart contract musi się po prostu chwilę namyślić. One tak wracają po czasie dopiero. No widzicie, tu ktoś wymintował, jest Michalski, Mich-, Michalski, Staszek. Staszek też gra, pozdrawiamy Staszka. Wejdźmy sobie tysiące i lecimy. Zatwierdzamy, potwierdzamy. dziesięć tysięcy, o, tu mi się podoba. Ja. No robią mi pod górkę. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz, jak się teraz nie odbije, to jest taka żyłka hazardzisty. No to jest takie trochę kasyno, no loteria w sumie, nigdy nie wiadomo, co ci wypadnie. Ale z mojego doświadczenia wynika to, że w dłuższym terminie zawsze wychodzi na plus. Po prostu trzeba grać. Dobra, podpisujemy. siedem tysięcy. Teraz skrzyneczki. No i mamy sto osiemnaście tysięcy i, i mówiłem, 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 że trzeba grać, wtedy się wygra. No i elegancko, więc tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć naszą loterię na Robots Farm. Tak jak mówiłem, te tokeny niedługo tutaj powinny wskoczyć. Pewnie jak na następny raz włączę grę, postaram się to również nagrać, to wtedy one się tutaj pojawią, że są po prostu tokeny do odebrania. A gdybyście potrzebowali jakiegoś procesora płatności, Zen to jest naprawdę super bramka, do tego można wchodzić i wychodzić z krypto, mają integrację z Binance, jak i również z bitget. Karta Pro jest naprawdę sztos, więc tyle ode mnie, łapka w górę, życzę powodzenia, siemanko, pozdrówki, yo!